Cześć, witam Was na kanale Zakładam Ogród. Ja mam na imię Paweł, a jeżeli jesteście tutaj nowi, to nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału w prawym dolnym rogu. Zapraszam też Was na mojego Instagrama, który się nazywa Zakładamy Ogród, gdzie na bieżąco są różnego rodzaju zdjęcia, relacje, co jak się ma. Słuchajcie, cotygodniowe podsumowanie, czyli oglądamy sobie, jak się mają rozsady, jakie są ewentualne problemy, jak ich uniknąć, co działamy i kiedy co wskakuje do gruntu. Jako pierwsza wskoczyła już część pierwsza moich cukinii, także Was zapraszam na ten filmik.
Dobra, słuchajcie, tak jak mówiłem, pierwsze cukinie tak testowo poszły sobie do gruntu już. Nie ma być jakichś przymrozków na dzień dzisiejszy, w razie czego zostaną jeszcze okryte. Mają się tak po pierwszym ich wczorajszym dniu. Widzę, że tu jedna troszeczkę sobie na razie nie poradziła, ale ona nie jest złamana w żaden sposób, zwróćcie uwagę, tylko ma za ciężką górę. Mogła być nieco głębiej wsadzona, ale ogólnie wyglądają one fajnie.
Dobra, słuchajcie, kolejnymi rozsadami po cukiniach, które Wam chcę pokazać, to są bakłażany. Mają się tak, są dość już duże. Zwróćcie uwagę, przy takiej średnicy doniczki na dole już zaczynają wystawać również korzenie, co mnie bardzo cieszy, bo wiadomo, że przed gruntem ten system korzeniowy już jest mocno rozbudowany. Tam się zaczynają pojawiać, może na tej sztuce mniej to widać, na tej sztuce nieco bardziej widzicie kolejne zagęszczenia. Ja, ze względu są psiankowate, zobaczcie te liście, jakie to są, jakie to są wielkości liście. Ze względu, że to są psiankowate, to ja również będę je dawał głębiej do gruntu, yy, tak żeby ten system korzeniowy jeszcze był fajniejszy. No teraz czas na hartowanie rozsad, słuchajcie. Można je hartować dwojako albo wystawiać stopniowo na zewnątrz. Ja przyjmuję taką technikę, że trochę je osłaniam, od góry daję włókninę i stopniowo ta włóknina jest troszeczkę krócej. To hartowanie jest dla mnie takie łatwiejsze niż notoryczne wyciąganie i wkładanie rozsad, słuchajcie. Dobra, kolejnymi będą, słuchajcie, papryki. Papryki są już duże, są ładne i tak jak mówiłem na początku, mam taki filmik na kanale o cięciu papryki. Ta sztuka nie była cięta, zostawiłem kilka nieciętych, żeby Wam pokazać. Jest dość długa, dół w miarę rozkrzewiony, góra nie jest szałowa, ona jeszcze też nie kwitnie i to jest sztuka, która nie była cięta, natomiast wszystkie pozostałe były cięte i już na tym etapie wyglądają o wiele okazalej. Yy, Najmniejszą jest habanero na chwilę obecną, ale korzonki też fajnie zaczynają wystawać. Ja teraz taki proces, yy, zwróćcie uwagę, tu akurat nie widać korzonków, yy, prowadzę niezbyt częstego podlewania rozsad, bo chcę, tu widać korzonki, chcę, żeby one mocno zaczęły te korzenie się rozbudowywać, żeby zaczęły szukać pożywienia, żeby zaczęły szukać wody. I to jest właśnie etap, na którym ja trochę im żałuję wody i leję od dołu już tylko i wyłącznie cały czas teraz, nie? Nic od góry do doniczki nie, nie wlewam. Dobra, słuchajcie. Kolejna jest miechunka, która jest już dość duża, dość wysoka. Zaczyna jak gdyby faktycznie fajnie sobie kwitnąć i to wiele sztuk już, już ma kwiatostany. Wysokie, zaraz muszę będę w kolejnym miejscu będę musiał je tutaj do patliczka przyczepiać. Korzonki również wystają z doniczki, zaczynają wyglądać dobrze. Dobra, słuchajcie, pomidory koktajlowe przytargałem tutaj na chwilę obecną dwóch odmian. Obydwie już mają pierwsze owoce, były zapylane. To są Aztek, czyli takie żółte, widać, że niziutki bardzo jest ten Aztek. A tu mamy maskotkę, również mają owoce, one są wyższymi, ale nie super wysokie. Także słuchajcie, faktycznie pomidory koktajlowe zaczynają wyglądać dobrze. A ja mam jeszcze drugi dosiew takich bardzo malutkich, późniejszych, bo stwierdziłem, że jeszcze coś tam sobie wygospodaruję miejsca, ale te wczesno wysiewane, czyli w okolicach generalnie, nie wiem, chyba połowy lutego, wyglądają już, już tak. Przede wszystkim te niskie, one nie wybiegają. Maskotka trochę wyższa, ale nie jakoś wybiegnięta. Już widać tam, gdzie, tam, gdzie miała obrywane liście, bo one też pójdą głębiej do gruntu, zaczynają się tutaj rozgałęziać. Pomidory gruntowe. Mam sporo odmian. Przytargałem tu jakieś dwie przykładowe. <clears throat> Pierwsza to jest Terion. Na no, każdej doniczce opisuję numerek i tylko do dwóch, trzech doniczek daję znaczniki. A druga jest akurat bez znacznika. Jest to szósteczka. Słuchajcie, w tym tygodniu planuję dać już do foliaka, pod folię, pomidory gruntowe. Taki filmik też będzie, będzie na kanale, bo to już czas, to już czas, słuchajcie, na to, żeby to wszystko wychodziło na zewnętrza, żeby łapało słoneczka. Tylko ostrożnie, bo mają być w tym tygodniu też silne wiatry, więc jak będziecie hartować, to pamiętajcie, że ten silny wiatr może nam nieraz dużo więcej krzywdy zrobić niż słońce, od którego nawet jak się liście popalą, to one tak czy owak sobie poodbijają. Ogórasy powolutku, słuchajcie. Ten white, który najpóźniej wychodził, zaczyna wychodzić. Cezar wyjątkowo śremski mi najsłabiej zszedł. Na drugiej paletce jest, jest podobnie, także ogórasy na chwilę obecną bez szału. Tam jeszcze widać, że wychodzą, Ale nie robią żadnego nadzwyczajnego wrażenia. I słuchajcie, to już na dzisiaj wszystko. Ja Was zapraszam do oglądania kolejnych filmików, dlatego że w tym tygodniu będzie się dużo działo. Będziemy wysiewali na pewno fasolkę. Część rozsad będziemy wsadzali do gruntu, z czego będą filmiki. No i niebawem już pomidory będą szły, wszystko nie zależało jak te temperatury, temperatury się utrzymają. Na pewno zaryzykuję z pomidorami gruntowymi, które będą pod folią, koktajle, które będą w gruncie jeszcze niekoniecznie. Zapraszam Was zaraz jeszcze na mojego Instagrama, który się nazywa Zakładamy Ogród, i do subskrypcji tego kanału. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!